Robert Lewandowski swawolil sobie w zalozyc ubran po meczu. Robert Lewandowski nie kryl zaskoczenia, gdy zobaczyl trenera FC Barcelony w szatni po ostatnim meczu druzyny. Zespół zwyciezyl bowiem w La Lidze z Osasuna Pampeluna, wygrywajac 1-0. Xavi, który odpowiada za ich sukces zgodnie ze swoim zwyczajem wszedł do szatni, by podziekowac zawodnikom za trud wlozony w wygrana. O dziwo, zabral ze soba kamerzystke, który miał uwiecznić zakulisowe świętowanie. Gdy panowie przekroczyli próg, a kadr objal zgromadzonych na ławkach piłkarzy, dalo się zauważyć naga klatę Lewandowskiego. Jakby tego było malo, fani gwiazdora dopatrzyli się, że piłkarz nie ma na sobie spodenek. Wychodzi więc na to, że Robert pokazał się kolegom kompletnie nagi. Czy Lewandowski jest nagi, dopytują zszokowani internauci. Do tej pory nie dostali jednak jasnej odpowiedzi, bo sam zainteresowany nie skomentował tych rewelacji. Wideo na twitterowym profilu klubu z Camp Nou obejrzało do tej pory ponad 200 tysięcy sympatyków katalońskiej drużyny. Bogusław Leśnodorski, były prezes Legii Warszawa, w ostatnim wywiadzie udzielonym kanalowi sportowemu negatywnie wypowiedział się o żonie Roberta Lewandowskiego, Annie Lewandowskiej. Jak przyznał na forum publicznym, o ile ceni sobie jej męża za osiągnięcia zawodowe, tak nie może zrozumieć innych jego wyborów, tutaj bezpośrednio skrytykował ukochana Polaka. Jesteś żona najlepszego napastnika na świecie i jedyne, o co walczysz, to żeby pokazała cię telewizja na meczu. Z jaka przyszła torebka no, wstyd. Tak upraszczam, już nie chcę więcej mówić. Wyobrażasz sobie żonę Messiego, żeby się tak zachowała, oburzał się. Myślicie, że nagie faux pas Lewego przebije nawet jej modowe wpadki?